Dzień dobry wszystkim. Aśka z kanału 30 lat w USA się kłania wszystkim. Chciałabym wszystkim podziękować bardzo na początek za łapki w górę, za miłe komentarze, za przemiłe wiadomości na prywatne, na Facebook czy na Instagram. Za to, że jesteście tutaj ze mną, że chcecie posłuchać, co ja mam do powiedzenia. Jest mi przemiło, przesympatycznie. I <laughs> również dziękuję za komentarze przypominające mi o obowiązku zapłaty podatku. <laughs> Ja o tym pamiętam. Mnie to troszkę tak rozśmieszyły te komentarze, bo 80 baksów człowiek zarobił i tu od razu już przypomnienie o podatku. Tak, jak ja bym nie wiedziała. No wiecie, ja już jestem kurczę blade starsza, mam już czasami z pamięcią problem. <laughs> Mam z pamięcią problem, tak, tak, i to często, ale to akurat pamiętam, ten obowiązek rozliczania się z wujkiem Samem, czy jak się to tam zwie. No. Z fiskusem. No i mam to zakodowane w głowie, także <laughs> nie ma potrzeby mi przypominania o tym. Zresztą jeszcze te 85 tam dolarów nie trafiły nawet na moje konto, bo to trzeba poczekać, aż się 100 zrobi z tego i potem jakoś tam, nie wiem jak to działa, bo jeszcze w ogóle tylko taka wiadomość mi przyszła. Jeszcze w ogóle się tym nie zajmowałam. Nie mam po prostu czasu. I wybaczcie, że na przykład nie odpowiadam na wasze tam komentarze pod moimi tymi wideo, bo ja po prostu się nie wyrabiam w czasie. Ja też to mam tą pracę taką, jaka jest, taka jest, no ale jest. No. I dzisiaj właśnie chciałam powiedzieć na temat paru takich rzeczy, które zaraz jak przyjechałam do Ameryki, bardzo mnie zdziwiły, bo były takie trochę inne jednak niż w Polsce. No inne niż w Polsce. Ja miałam w Ameryce już wyrobione takie zdanie, że ja tu byłam krótko przedtem, zanim tak na stałe tu pojechałam, bo ja tu byłam u koleżanki 3 tygodnie. Tak, na koleżanki 3 tygodnie w Colorado. No ale co w ciągu 3 tygodni można tak się, nie, o Amerykanach dowiedzieć? Tym bardziej, że ja byłam w Colorado, tam w górach skalistych, takiej małej miejscowości i no i po prostu nie było tak okazji do spotykania się tak z ludźmi. Wiem, że w tym czasie, to było 90 bodaj Rok. I to podobała mi się Ameryka bardzo, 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 bo ja tu nie mieszkałam, ja nie widziałam tej złej strony, ja tylko widziałam dobrą. No. A potem już tak jak przyjechałam na stałe, to zaczęłam z biegiem czasu dostrzegać takie różne rzeczy, które takim były lekkim ni to zdziwieniem, ni to szokiem, ni to jakimś rozbawieniem, czy czymś. Opowiem może o, ile tego tu mam zapisane? Raz, dwa, trzy, cztery. O czterech takich rzeczach może, co tak na początek mnie zdziwiły. Tak. Przede wszystkim to już, o czym już mówiłam, to jedzenie niedobre. Niedobre jedzenie. Byłam w szoku. Ja jak tu uprzednio byłam w tych Górach Skalistych, u tej koleżanki, to ja pamiętam, że to jedzenie jakoś mi się nie wydawało dobre. Byłam taka zachwycona, jej, Ameryka i tak dalej, nie? Super sprawa i tak dalej. Byłam taka w samych superlatywach, jej. Taka, no, zachłysnęłam się jakby tym tutaj światem zachodu. Tym bardziej, że w tym czasie to Polska jeszcze nie przechodziła te wszystkie jakieś zmiany, przemiany z tego poprzedniego ustroju. No, tak. Nie było wtedy tak za fajnie w Polsce. No. I właśnie to jedzenie niedobre. No, poszliśmy do sklepu raz z małżonkiem, moim byłym małżonkiem, poszliśmy do sklepu, kurczę blade, pierwszy raz na zakupy, żeby kupić jakiegoś żarła, nie? No, tak chodzimy po tych sklepach. To, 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 owo, nie, ten. <sighs> Tak. No. Niby wybór był duży. Ja pamiętam, że pierwsze zakupy to były w sklepie, w Walmarcie były. No i ja tak czułam na przykład w tej alejce z chlebami taki zapaszek nieprzyjemny. Chleb to jest jednak bądź co bądź. Ja wiem, że nie wszyscy teraz jedzą już ten chleb tak dużo, ale jeszcze w tamtych czasach to człowiek tym chlebem tak nie opychał się i opychał. No ja tak chodziłam, szukałam jakiegoś dobrego chleba, jejku, tak, ten tak fajnie wygląda, nawet ciekawie wygląda. Potem się wzięło to do twarzy. A wszyscy, co jedli amerykańskie chleby, white bread i tak dalej, to chyba wiedzą, nie? Ja oczywiście, że można upiec samemu, ale ja też próbowałam piec chleb w takim tym bread maker. Nie wychodził mi. Nigdy, nigdy. Także z chlebami było ciężko, a chleb to jest jednak podstawa na jakieś kanapeczki sobie zrobić czy coś, nie? No.
Można to powiedzieć również o tortach, ciastach, wypiekach różnych. To samo można powiedzieć, niedobre jak cholera. W ogóle to jedzenie, jakieś takie chemii pełno w tym, takie sztuczne. To wszyscy mówią, nie tylko ja. No. I taką też rzeczą związaną właśnie z jedzeniami jest, że bardzo ciężko tu dostać jest niektóre produkty, takie zdawać by się mogło proste. Na przykład nie można tu kupić korzenia selera, tam na przykład korzenia pietruszki, nie idzie kupić, nie można kupić, o, przepraszam, chrzanu, w sensie korzeń chrzanu, bo czasami korzeń chrzanu się przyda. Ja tam lubię na przykład robić sobie ogórki kiszone, nie? No to korzeń chrzanu to jest raczej potrzebny, nie? Do takich kiszonych ogórków. Oczywiście, że można sobie nawet robić bez, bo ja też tak robiłam i wychodziło. Nie? No to ten, ale jednak dlaczego brakuje takich podstawowych, co to powinno rosnąć, nie? Ten, nie? Warzywa w tej strefie klimatycznej takie, nie? W tej, przynajmniej co ja jestem w niej. Nie? Nie ma takich rzeczy. Bardzo ciężko jest kupić. U nas w sklepie, ten nasz sklep to jest taki drogi dość, to ja odkryłam korzeń selera, jej, ja się tak ucieszyłam, jak popatrzyłam na cenę, to aż mnie za jeden taki korzeń selera, ja wiem, takiej wielkości takiej, no trochę większy od, kurczę, czego by to porównać? No takiej normalnej wielkości korzeń selera, nie kurczę, tam 3 dolary z groszami za takie coś. No trochę takie scary, nie? Dla człowieka, który się musi trochę tak z pieniędzmi jednak liczyć, no to dużo jest. No. I kolejna rzecz, która mnie tu tak bardzo zdziwiła, to jest łatwość dostępu do broni. To ja przyjechałam tutaj i zaraz na początku, jak ja tu przyjechałam pod koniec sierpnia jakoś, to zaraz jakoś tak we wrześniu, zaraz obok nas, znaczy nie obok nas, ale w Milwaukee było takie, że dziecko się zastrzeliło, nie? Ale to nie było jakieś tam samobójstwo czy coś tego, ale przez przypadek się bawił bronią zostawioną przez rodzica, coś takiego i się zastrzelił. Chłopak 14-letni. Dla mnie to był, no jak można tak, żeby dziecko miało taki łatwy dostęp. No nie, jak już ktoś ma tą broń, to ją trzyma w jakimś sejfie czy w czymś, nie? A nie tak leży i dzieciak weźmie i potem dochodzi do takich wypadków. To jest też takie nieprzyjemne, bo moja koleżanka, jak mama takiego chłopca od mojej Sary z przedszkola kolegi, to jej mąż sparaliżowany był cały z lewej strony, bo miał wylew. Dostał paraliżu i I też zastrzelił się. Ja tak jadę któregoś dnia koło jej domu, nie, jechałam na zakupy na Easter, chciałam kupić tam jakieś produkty i przejeżdżałam koło jej domu, to patrzę, taka żółta policyjna taśma tam jest koło tego domu, nie, i żółta taśma koło domu, czyli to świadczyło o tym, że tam się coś stało poważnego, nie? No i rzeczywiście po paru tygodniach dowiedziałam się, że jej mąż postrzelił się, znalazł po prostu, no, mieli broń, on tą prawą ręką, nie, którą miał sprawną, wziął, sięgnął i po prostu, no, zastrzelił się, strzelił sobie w głowę, nie, ona przychodzi do domu, bo wyszła na zakupy, on leży w łóżku cały nieżywy już, nie? Podobno scena jak z horroru jakiegoś, no. Także no, do tej pory te wszystkie jakieś tam strzelaniny, no szok. U nas też niedawno, koło 1 marca jakoś to było, tak też tutaj dwóch zostało zabitych, takie jakieś małżeństwo, barmanka i jej narzeczony, dosłownie obok nas tutaj. Też zastrzelonych normalnie. Policji na drogach było strasznie dużo wtedy, pamiętam, bo chcieli ścigać tych, co to zrobili. Bo nie wiem nawet, czy ich złapali, czy nie, bo ja po prostu takich nie ten. No, także to było taką kolejną rzeczą, która tutaj do tej pory jeszcze mnie dziwi, mnie jeszcze zaskakuje, w sensie nie tyle zaskakuje, co tak, no, taki kraj, nie? Ja wiem, że u nas też tak jest, ale nie na taką skalę. Tam trzeba mieć jakieś chyba testy psychologiczne. Ja nie wiem zresztą, zanim się tam nie człowiek dostanie taką zabawkę. W cudzysłowie oczywiście. No i <laughs> na koniec takie coś zabawnego, co mnie tak rozśmieszyło. Ja to na razie tylko tak mówię po prostu to, co mi się przypomniało na chwilę obecną, bo obiecałam Państwu takie nagrać, no a ja tak nie lubię nie obiecywać, a nie dotrzymać. I ostatnia taka sprawa, która mi się przypomniała, taka z tamtych czasów, co mnie zszokowało, mianowicie poszliśmy do teściowej, nie, na Christmas party, nie, na takie Christmas party, no wiecie, no taką imprezkę na Boże Narodzenie, nie, takie obiad Bożonarodzeniowej, nie? I ja myślałam, że ona tam będzie miała przyszykowane takie niemalże po królewsku, bo u nas to się zawsze wyciągało najlepszy serwis i wszystko. A tymczasem ona miała papierowe talerzyki, plastikowe sztućce i noże jakieś tam, sztućce znaczy się w sensie, nie? To było <laughs> takie trochę śmieszne to było dla mnie, bo wiecie, na piknik to sobie można takie rzeczy brać, ale kurczę, tutaj taka no, uroczystość jednak w pewnym sensie, nie? Tak przynajmniej ja z Polski tak wyniosłam, nie? I to się zawsze powtarzało, jak ja chodziłam do teściowej na różne uroczystości. Zawsze, jak amen w pacierzu. Normalnie, kurczę, Easter czy Christmas, przyłaziło się. Ja to zawsze, jak robiłam na przykład na święto Dziękczynienia, to ja takie fajne talerze miałam, zawsze pamiętam. Najlepsze, takie sobie kupiłam, takie gwiazdki, jakieś śliczne talerze, białe z taką granatową obwódką, takie złote gwiazdki, na to ładne to było. To było z okazji milenium, pamiętam. Nie, no wiecie, jak 99 na 2000, to był ten rok akurat. To wyszły taka piękna edycja, to ja to kupiłam. Te talerze, jeszcze do tej pory to mam, do tej pory. Nie, parę rzeczy mi się tam z tego serwisu stłukło, ale do tej pory to mam. No dla mnie to był szok, normalnie w kratkę, że ona normalnie takie uroczystości na całą rodzinę i papierowe talerzyki. Ja na przykład rozumiem, że jedzenie się donosiło, nie każdy trochę od siebie doniósł, ja to całkowicie rozumiem, bo przecież ona nie będzie 20 osób robiła party, nie? A potem ona się wykosztuje, a wszyscy pojedzą i pójdą. Nie? To tak nie. Ale te papierowe talerzyki, no przecież, no nie, to był taki trochę obciach, nie? Ja nie wiem, jakby, powiedzcie, jak tam u was w Stanach waszych, jakbyście przyjechali, mieliście okazję uczestniczyć w takich partii na Christmas czy na Easter i nie były papierowe? Bo dla mnie to był totalny szok. Teraz ja już tu nie mam rodziny, ja tylko z dziećmi i obchodzimy skromnie bardzo, ale to ja się zawsze staram robić normalnie na talerzach zwykłych, a nie jakieś tam papierowe talerzyki wyciągać, tylko dlatego, że jest więcej jedzenia. To takie trochę dziwne jest. Ja rozumiem z drugiej strony teściową, bo ona nieszczególnie lubiła taką kuchenną robotę, w sensie no jakieś tam zmywanie i tak dalej. Wprawdzie miała zmywarkę, no ale tyle osób, no to nie. No chyba, że ktoś by tam został i pomógł jej, nie? No to wiadomo. No. I to byłoby na tyle właściwie na dziś. Więcej już nie mam, tak na razie mi się jeszcze nic mi się do tej pory nie przypomniało, co bym tam jeszcze mogła powiedzieć, ale na pewno mi się przypomni, tak myślę, że będzie tego, bo jednak, wiecie, to tyle lat, kurczę, człowiek tu był i No, na pewno. Jeśli chodzi o zadziwiające sprawy w tej całej Ameryce, jeszcze pamiętam taką fajną rzecz w kościele to było, to nie tyle mnie zdziwiło, bo wiadomo, ale że takie rzeczy są na całym świecie, nie tylko tutaj, ale taka fajna rzecz, po raz pierwszy w życiu widziałam trojaczki. No wiecie, dzieci, trójka urodzona naraz, w sensie w kościele to było i one tam, dziewczynki trzy, siedziały ze swoim tatą i mamą i tatą, nie? Z dwa latka mogły te dziewczynki mieć, nie? Tak siedziały im na kolanach. Z tym, że nie wiem, gdzie ta trzecia siedziała, czy pomiędzy nimi jakoś. Ale ja wiem, że tata miał tą jedną dziewczynkę na kolanach, to wiem na pewno. To były trojaczki, wszystkie ubrane identycznie, biało-granatowe takie sukieneczki i ten gościu chodził, co zbiera pieniążki do takiego koszyka, nie? A ta dziewczynka miała, wpadło jej to za rękawek w rączce. To on tak, ten tata wziął tą rączkę i tak potrząsnął tą rączką, żeby te pieniążki się wysypały do tego kosza. Pamiętam, że tak się wszyscy uśmiechali. To było takie strasznie sympatyczne. To było dla mnie też takie przeżycie tego rodzaju, że po prostu no ja nigdy w życiu przedtem nie widziałam trojaczków. Takie fajne te dziewuszki były, naprawdę mega, mega super fajne. Takie to było takie urocze, ale no ale trojaczki to już nie taka rzadka sprawa jest, często się to teraz zdarza, ale to było takie fajne, nie? Tak, no. To <laughs> ja z tymi trojaczkami tak wyskoczyłam jak Filip z konopi, no ale to było takie fajne, tak mi się to teraz akurat przypomniało, no. No. Także dobre, no na razie to ja już nic nie pamiętam, nie chcę tak przynudzać i tego, i żegnam się z Państwem i zapewne ja znowu wkrótce zrobię jakiś filmik. No to na razie trzymajcie się. Pa, pa.